Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja jestem Gaila. <laughs> Dobra, nie? Nie. E, a to jest jedenasty odcinek Life is Strange Before the Storm. E, mamy bojowe zadanie pogadać z Jamesem. So, myślę, że to zrobimy.
Something else?
What's your vice, Mister Amber?
<laughs> Co by panu łyknął?
I'm sorry?
<laughs>
Your wife wants to know what kind of drink you're having.
Ah, let's say sherry.
Okay. One, two, three, sherry.
Comical.
Chloe?
Chloe, maybe you can help me understand something.
O nie.
I'll give it a shot.
I nie chcę.
Rose and I, we're worried about Rachel. Yesterday was so unlike her. What do you suppose is going on?
Kiedy było wczoraj w tej grze, bo <laughs> ja nie ogarniam. E, to po pierwsze, a po drugie zapomniałam powiedzieć, co robiliśmy ostatnio i w ogóle nakreślić sytuację naszą e, aktualną. So, ostatnio e, graliśmy w przedstawieniu, tak, e, tak było. E, potem gadaliśmy z Rachel. E, zresztą macie tutaj adnotację, czy tam coś tam do <laughs> poprzedniego odcinka, jakbyście chcieli zobaczyć. Um, no i skończyliśmy u Amberów w domu na kolacji, tak, bo nam zaproponowała jej matka i nie dało się jej niestety spławić, więc musimy zjeść z nimi kolację. Eee, co się dzieje?
Hard to say. Maybe she's rebelling against something. Or someone.
What would Rachel have to rebel against? We've given her everything she could ask for. Yet, I'm not sure I buy the narrative you laid out this morning in the principal's office. Rachel is not known for following along with anything she doesn't want to.
I'd be lying if I said I didn't have concerns about your friendship, but perhaps you're exactly who Rachel needs right now as she navigates the choppy waters of adolescence.
Excuse me? I znów ją zlał.
Uh, thanks.
Ale on jest hamówą. A idę od ciebie. Co za dziad. Dobra.
Yes, Chloe?
The boss man would like a sherry.
Szefuncio.
Thank you. The glasses are in the china cabinet. You can place one at his setting.
How am I supposed to get to China? Kidding. <laughs> It's the fancy-looking cabinet, right?
You got it.
Dobrze, więc idziemy do fikuśnej szafki.
Uh...
It's the triangle-shaped one.
<laughs> Tak, wiele mi to mówi.
Basic shapes. <laughs> Now you're speaking my language.
Dobra. Mm. Tu jest jego. <laughs> Chloe. Okej. Coś jeszcze?
Hi, Rose. Your husband's cheating on you.
O nie, nie to.
Pass the ketchup.
To.
Yes, Chloe?
No jak jest? No coś jeszcze?
What else? <laughs> Feel like I'm getting good at this.
Only one last step. As our guest, you may do the honor of lighting the candles. The lighter is in the...
It's cool. I've got my own.
Oh.
You never know when you'll need to light a candle, right?
Ale jej przerwałaś.
You are a paragon of preparedness.
Thanks. I think. Time to light some candles and glass this joint up a bit.
Ale teraz możemy zrobić graffiti.
Finally, Missus Amber has her back turned.
Jest! <laughs> Czekam od poprzedniego odcinka.
Time to fix this photo. Live good.
Pięknie.
I wonder where Rose keeps the wooden stakes.
Ale nie przetłumaczyli tego. Ehm, tego. Okej, so, idziemy zapalić świeczki. Super, fajnie. Cieszę się.
The Amber family and fire. What could possibly go wrong?
Już miałaś tego <laughs> przykład. U, jakie, wiecie, wy... wyczernili ekran. Jedzą kolację o...
So, Chloe, are you and Rachel in any of the same classes?
przed jedenastą? Już nie.
Not since this morning.
Oh, gosh. I'm so sorry.
No, that's cool. <sighs> We're not.
What about that fire?
<clears throat> Dinner's really good, Mom.
Thank you, Rachel. The way the fire spreads so fast, I've never heard of anything like it.
<laughs> Jaka... <laughs>
Yeah. It's scary.
After those floods upstate, I was overjoyed we had less rain this year. Who knew a spring drought could be even more dangerous?
You never know where a deadly spark will come from.
Czego patrzysz się na Rachel?
It's certainly troubling. The latest report from the commissioner's office suggests arson.
Arson. Why would anyone do that?
Any number of reasons. With everything going on in the world today, even a town like Arcadia Bay isn't immune to the ills of society.
I cannot imagine how difficult these last few years have been for you, Chloe.
Własną córkę tak nazywa. W sensie nie wie o tym, ale...
Now that you and Rachel have become friends, I want you to know that our home is always open to you.
Cool. Thanks.
Well said, dear. It's imperative in such troubled times as these that we remember what is most important to us. Family. Family's not merely a gift, it is a responsibility. As such, those we love must be cared for and never, ever taken for granted.
Mm, ej, to jest trudna decyzja. I dalej ma na ręce zapalić świeczki. E, nie będziemy go atakować, bo myślę, że ta kłótnia może być bardzo trudna. Ja, ja trochę ostatnio się e, pogorszyłam w pyskówkach, więc uspokójmy Rachel.
<clears throat> uh, <laughs> yeah, that's super true. Uh, and also remember, Rachel, that even when shit's like the lamest ever, you can always run away from whatever's bothering you. As long as you just keep calm.
O, ten morderczy wzrok.
An interesting philosophy, Chloe.
Yes, indeed. Not one that I would endorse, however. I favor confronting my problems head on. But to each their own, I suppose.
Oh, fucking blow me.
Rachel!
Ah, crap. I- I'm so clumsy. Uh, Rachel, can you come help me find another fork?
Stop it, Chloe. I can't sit here and listen to this bullshit anymore.
<laughs>
Rachel!
Stop it, Dad. You're a hypocrite, okay? I know. You lying, cheating piece of shit, motherfucker.
Excuse me?
We saw you yesterday at the Overlook, kissing that woman.
James? James.
Rachel, honey, whatever you saw or think you saw, I know it's hard, but I need you to trust me.
No offense, Mister Amber, but I think we trust our eyes more than you.
That's enough! You are not welcome here or around my daughter any longer. I know exactly what kind of person you are from the moment I saw you, and I let my wife's compassion get the better of me.
Oh? What kind of person is that?
A delinquent, a broken girl from a broken home.
That's enough, James. I will not have you continue to speak to her like this.
Oj, oj. Oj, oj. A Rachel siedzi i zaraz będzie wybuchnie. Ona ma ogień, jakby ma świeczki przed oczami. Naprawdę nie, bo was jeszcze swajczy. Moje uszy będą boleć.
Why can't you just tell me the fucking truth? Stop lying. Stop being a politician for one fucking minute. Can't you just be my dad?
Rachel, that woman you saw, that wasn't my mistress. That was your mother.
I teraz, teraz za ciemny ekran? Teraz zrobili ciemny. W sensie to było takie: That was your mother. I to, wiecie, koniec historii. To była twoja matka. Tyle. Jakby, <laughs> co jest nie tak?
On the place that you left, our minds are troubled by the emptiness.
O, Pompidou!
Destroy the middle, it's a waste of time.
Ale Frank nie jest sam, ktoś jest... Właśnie.
From the perfect start to the finish line. And if you're still breathing, you're the lucky ones.
Ej, kojarzę tą piosenkę.
'Cause most of us are heaving through collected lungs, setting fire to our insides for fun, collecting names of the lovers that went wrong, the lovers that went wrong.
I znowu wejdą prawa autorskie. Aha. Ona dalej... Ta lampka się cały czas świeci, no Chloe.
I'm lost it all, I'm just a silhouette on a lifeless face that you'll soon forget. My eyes are damp from the words you left, ringing in my head when you broke my chest, ringing in my head when you broke my chest. And if you're in love, then you are the lucky one. 'Cause most of us are bitter over
O. Mimo, że to Nathan, ale... O.
setting fire to our insides for fun, to distract our hearts from ever missing, I'm forever missing.
I czy ona je śledzi? One chyba były pod tą samą fontanną. Lampą.
And you caused it.
Naprawdę? Ja dopiero zaczęłam odcinek, który trwa paręnaście minut, tak nie, że coś. Ale powiem wam... Wow. Jakby oglądałam to już i wiedziałam, co się stanie, ale wielu rzeczy nie wiedziałam, nie? I no to akurat wiedziałam. To, to wiedziałam, że to była jej matka, ale i tak jakby... Wow, jakby wiecie, odświeżyłam sobie te wszystkie emocje, które wtedy we mnie się działy i uh, <laughs> to, to jest mocne. E, szczerze powiedziawszy, nie wiem, co teraz zrobić, bo nie będę zaczynać kolejnego um, odcinka.
Aha, no dobra. Wyjdźmy stąd. Wyjdźmy stąd. Um, przeczytajmy nasze piękne <laughs> wybory. Dobra. Wzięłaś na siebie całą winę. No, tak, tak było. E, opróżniałaś kieszenie na prośbę Davida. No tutaj jakby, bo tutaj definitywnie widzicie, ludzie brali tą winę, a tutaj to tak już troszkę mniej. Tutaj jestem w mniejszości, co w ogóle jest wow, ale to właśnie jak sądząc po tych rezultatach, chyba nikomu się nic nie stało, więc jest good. Jest good. Nikomu się nic nie stało, jestem zadowolona. <laughs> A tu mamy siedemdziesiąt procent, no to, to definitywnie jest większość. Tu mamy jakieś tam mniejsze rzeczy, które wpływają na przyszłość, coś takiego. Zamierzałaś iść z Elizą na przedstawienie. No tak, tutaj też jesteśmy w większości. I <laughs> jakie to jest w ogóle zbliżenie? Zgodziłaś się na propozycję Davida, aby zacząć od początku. No tak. Eee, położyłaś figurkę. To tak. Nie spłaciłaś długu u Franka. Znowu? Znowu? <laughs> W sensie mogłam go spłacić, mogłam go spłacić w pierwszej, w drugiej, w pierwszym epizodzie, w drugim epizodzie i dalej tego nie zrobiłam. Ach. Nie powiedziałaś Steph, że Rachel jest singielką. No bo powiedziałam prawdę, prawda? Tak ma być. E, nie zwróciłaś pieniędzy Drew, Drew. Też mogłam to zwrócić? Aha. A no bo on teraz nie ma pieniędzy, no to może on trochę ucierpiał. <laughs> Rzeczywiście. E, ten mały fakt mogłam przeoczyć. Um, powiedziałaś Samancie, by dała Nathanowi trochę przestrzeni. Tutaj większość yy, nie dawała żadnej rady. No cóż, albo yy, by pomogła Nathanowi. Ja myślę, sądząc po jego mm, oglądaniu jego reakcji w tamtej części, on potrafi być wybuchowy i naprawdę ma ciężko, więc myślę, że to, aby mu dała przestrzeń, było dobrą radą. <laughs> Także no. Co my tu jeszcze mamy? Skonfro- skonfrontowałaś się z Wiktorią przed występem. Tak było. A, bo tutaj ktoś ją wykiwał? Znaczy ktoś, można było ją wy- wykiwać, dopingować i zniechęcać. Zniechęcać? Wow. E, nie wiem, dlaczego na tym zdjęciu ma ona ten kostium, bo chyba go wcześniej nie miała tam w żadnej ze scen, ale okej. I mamy... Um, tutaj jest w sumie porówno mniej więcej, jeżeli chodzi o procent, procentowość wyborów.
Los Angeles. Okej. O, ta, tak było. I Rachel nakrzyczała na Jamesa podczas obiadu, nakrzyczałaś na Jamesa podczas obiadu. E, zrobiła co Rachel, bo w sumie chyba dobrze, bo jakby myślę, że nie mamy prawa mieszać się w to, bo to nie nasza sprawa troszkę. Jakby to jest sprawa rodzinna i jeżeli już ktoś ma na kogoś krzyczeć, to niech Rachel krzyczy na niego, a nie my na niego. E... A, i to jest z tamtego, z tego przebudzenie. Tego chyba nie widzieliśmy. A nie, widzieliśmy to. Tak, ale to jest z tamtego, także... Mm... Okej. Okay. Wyjdź. Czyli udaje się odpalić auto. Fajnie, fajnie. Eee... A, bo to jest to... Eee... To jest jakby to ta kwestia z tego przedstawienia. A dobra, mi się wydawało, że ten, który teraz jakby rozgrywaliśmy, to to była kwestia z tego przedstawienia. Ale najwidoczniej nie. Okej. Okay. Więc no cóż, trochę dzisiaj krótszy odcinek, bo nie spodziewałam się końca odcinka, tudzież, no, no odcinka, <laughs> no tak wiem, masło maślane, wiecie o co chodzi, od drugiego odcinka tak w środku, więc ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, za to, że byliście ze mną w tych chwilach, <laughs> kiedy dowiedzieliśmy się strasznej prawdy. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach. No i trzymajcie się. I do następnego odcinka, no. <laughs> Ja przepraszam. I dziękuję wam za oglądanie. Pa, pa.